Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Jak się macie, moi drodzy? Czas troszeczkę pogriftować, dawno oranka nie było. No i właśnie trzeba wskoczyć w te paskudne praktyki w gamingu, a jeżeli paskudne praktyki w gamingu, no to co? No to oczywiście EA. Ach, jesteście gotowi? Zapnijcie pasy. Seria Skate zdobyła sobie oddane grono fanów. Zdecydowała się pójść drogą, którą gry sygnowane imieniem Tony'ego Hawka no jakoś tak iść nie chciały. Skate było takie autentyczniejsze. Fani pokochali je za swobodę, naturalny sposób jazdy i mocne nawiązania do kultury skate'owej. EA, jak to EA, przez lata trzymało markę w zamrażarce, aż w końcu ogłosiło powrót serii, jednak nie w formie remastera, a pełnoprawnego nowego projektu. I reakcja na zapowiedź była bardzo pozytywna, wiecie, free to play, rozwój przez lata, system live service, nowe mapy, aktualizacje społecznościowe, eventy i tak dalej, no co mogłoby pójść nie tak, takie były obietnice. W devlogach zapewniano również o braku jakiegokolwiek pay to win, sporym nacisku na wolność w sposobie grania, a nawet o tym, że większość modyfikacji kosmetycznych da się po prostu zdobyć grając. No i dziś po starcie Early Accessu narracja wygląda trochę inaczej. Ależ zdziwienie, prawda? Early Access ogólnie u podstaw jest dobrym konceptem, no i jasne, bywa wyrozumiały. Twórcy testują funkcje, balansują mechaniki, łatają bugi, gracze rozumieją, że nawet wpadki będą i nawet pomimo tego, że pojawiło się już wiele gier nadużywających systemu wczesnego dostępu, jest to jakoś akceptowalne. Może nie jest to wykorzystywane wiecznie dobrze, ale ma swoje plusy. Największe problemy z Early Accessem zaczynają się wtedy, kiedy jeden system, czyli zwykle sklep i monetyzacja, startuje perfekcyjnie już pierwszego dnia. I w przypadku właśnie Skate tak jest. Sklep działa od pierwszego dnia wejścia gry w Early Access, znajdziemy w nim sporo przedmiotów, a w grze pojawiły się aż 4 formy waluty. No nic, tylko się cieszyć, prawda? No właśnie problem w tym, że poza sklepikiem w grze to już tak różowo nie jest. Pojawiają się crashe, pojawiają się problemy z połączeniem, raporty o znikającej walucie, to jest ciekawe, a nawet wyzwania dające coraz mniejsze nagrody. No i trudno się nie wkurzyć, skoro no więcej kontentu ma dopiero nadejść, ale monetyzacja to działa już pełną gębą, już pełną parą, to wszystko leci tam, działa wszystko perfekcyjnie, to jest opracowane. Już nad sklepikiem działać nie trzeba. A, przy okazji taka ciekawostka, wiecie, że w sklepie pojawił się kosmetyk nawiązujący do Dead Space? No, to się pojawił. W cenie około 35 dolarów. Dla gry będącej we wczesnym dostępie z problemami technicznymi i wciąż nieukończonym core contentem. Czajcie to skin do gry z innej gry w cenie pełnej gry.
No dobra, nawet tak naprawdę wychodzi drożej, jeśli na instancie kupicie, no bo na Steamie to ta cena jakaś tam nadal jest taka chora, jeśli mam być szczery. No ale teraz można się zastanawiać, czy twórcy po prostu nawiązując do Dead Space'a nie odlecieli w kosmos, nie? Z wyceną tej skórki. I ja wiem, że nie chcesz, nie kupuj, o co ci chodzi, nie? No ale bez przesady, szanujmy się trochę, dobra? Bo można teraz faktycznie kminić, czy proces twórczy polegał na tym, żeby Skate dawał graczom frajdę i przy okazji kupili oni skiny, czy też jednak po to, żeby kupili oni skiny, a jedynie przy okazji może mieli frajdę. Bo na razie tej frajdy to za wiele tam nie ma. Doniesienia o mikrotransakcjach w Skate pojawiły się już w okolicach marca tego roku. Media branżowe pytały, czy faza alfa gry nie jest przesadą na takie zagrywki. No i zwracano uwagę, że monetyzacja pojawiła się w grze, nim zapowiedziano jej oficjalną datę premiery. To też jest mega chora praktyka, nie? Podkreślano również, że no skoro Skate będzie utrzymywane w modelu free to play, no to owa monetyzacja może przybrać bardzo agresywną formę, szczególnie kiedy pochodzi od EA. I tak, oczywiście znaleźli się tacy, którzy mówili, że nie, no wiecie, to tylko kosmetyki, więc nie ma się czym przejmować. Nie, luzik, pewnie, że tak. Co może pójść nie tak? Przecież to zupełnie zdrowa praktyka. Najpierw zrobić sklepik w grze, a dopiero potem tak naprawdę pomyśleć nad grą. Czyste gamingowe zdrowie, no tak się robi gry przecież. Obecnie Skate operuje czterema walutami, masakra, i są nimi SVB, RIP Chips, tokeny eventowe i rotacyjne kupony. Im więcej walut, tym trudniej jest ocenić realną wartość przedmiotu, a to zjawisko nazywa się currency bloat. Bardziej skomplikowane ekonomie sprzyjają impulsywnym zakupom i osłabiają zdolność krytycznej kalkulacji gracza. W mediach społecznościowych raportowano przypadki, w których po błędzie sieciowym, słuchajcie, gra potrącała walutę premium i nie zwracała jej automatycznie. I dopiero ręczne zgłoszenia naprawiały sytuację. I pamiętajmy, że mówimy tutaj o prawdziwej kasie. Kasie, którą gracze pompują w grę, będącą dopiero w early accessie. W sumie, kurde, nawet im się należy, nie? Ale wyobraźcie sobie, że za każdym razem, jak was wywali z CS-a, to znika wam powiedzmy 20 zł z konta Steam. No, taka jest to sytuacja. Najciekawsze cuda na kiju to się dzieją tak naprawdę w Battle Passie gry, czyli w Skate Pass, tak to nazwali. EA obiecuje, że każdy może zdobywać nagrody na darmowej ścieżce, a wersja premium daje po prostu, wiecie, więcej zawartości. Brzmi fair, prawda? No problem w tym, że wygląda tak tylko na pierwszy rzut oka, bo ciekawie robi się, gdy spojrzymy na promocję. Darmowi gracze dostają jakieś pierdolety, banery, naklejki albo jakąś podstawową walutę. Z kolei płatni otrzymują unikalne stroje, animacje trików, deski, a nawet markowe elementy wyposażenia. A najciekawsze, najbardziej wyraziste wizualnie kosmetyki są oczywiście premium. Oliwy do ognia dolał pewien komunikat, że gracze mieli otrzymać przedmiot for free, o ile posiadają Skate Pass. <laughs> <laughs> To jest bareja, nie? No a przez darmowe należy oczywiście rozumieć, że te w obrębie płatnego pasa. Ty ciekawe, czy się głąby kapną, nie? <laughs> No wiadomo, za darmo, po opłacie. I ten zabieg w PR-ze określa się jako illusory freebie. Wiecie, marketing mówi, no za darmo, a ekonomia mówi, wiecie, najpierw zapłać. A to już jest zagrywka, no godna najgorszych darmowych mobilek. Wiecie, rzucimy promocję, opiszemy wszystko jak najogólniej, jakoś to będzie. Serio, EA, jeden z największych wydawców, idzie w swojej polityce monetyzacyjnej w kierunku gier mobilnych. Nie mówiłem, że tak będzie? Dalej mówmy, że to tylko, wiecie, skórki. Nie ma co się przejmować. Jak nie chcesz, to nie musisz. Raptem ile? 1,5 roku minęło. A żeby było jeszcze śmieszniej, wspomnijmy o kolejnym featureze Battle Passa. No porównajmy go z tym chociażby z Fortnite. I w Fortnite kupujesz Battle Pass raz, a jeśli grasz regularnie, możesz zarobić walutę na kolejny sezon. Tak też długo było w Warzone, teraz chyba też jest jakiś Battle Pass Premium. W Skate zakup premium kosztuje 1000 tych punktów SVB, a w sezonie można odzyskać do 400 SVB. No i matematyka jest brutalna, system nie zwraca się nigdy, dopiero tak naprawdę czwarty Battle Pass jest za darmo, wiecie, no za darmo, ale po opłacie, nie? No i to właśnie oznacza, że model subskrypcji sezonowej ukrytej pod Battle Passem, no i gracze to na szczęście widzą. No i dodajmy do tego mniejsze nagrody z wyzwań, mniejszą częstotliwość losowych dropów oraz obniżenie szans na rzadkie kosmetyki. No nic dziwnego, że społeczność reaguje na to wszystko no dość agresywnie. Jezu, całe szczęście, nie? I takie zmiany uderzają w zaufanie fanów do marki. I kij, bo EA to już nie ma marki już dawno. Ale tu chodzi o Skate. I teraz, czy EA może to jeszcze uratować? <laughs> Nie no, w teorii oczywiście da się Skate uratować, bo wszystkie te problemy są naprawialne, wiecie, balans ekonomii, zwrotna waluta w Battle Passie, mniej agresywna rotacja, komunikacja, patche, ograniczenie stealth nerfów i tak dalej, i tak dalej. No ale tutaj potrzebna jest dobra wola wydawcy, więc przechodzimy do tego, że w praktyce raczej na pewno nie. No jeżeli EA posłucha społeczności, przestawi priorytety z monetyzacji na tworzenie zawartości, Skate może stać się z powrotem taki, na jakiego czekaliśmy, ale pamiętajmy, że mówimy o EA.